Dobra, czyli tak, Kakus nie gra, Frania nie ma, to jest dziewięć, czyli siedem, to jest. No to wszyscy.
No to start.
No, a Zigecior jeszcze dołączy, jak mi się pobierze. To na next pewnie.
Ale Franek jest A F K.
No Gucia tam za pół godziny.
A wy chcieliście czekać na małego Franka.
Mm.
No i znowu impostor.
Uuu.
Szybkie, szybkie.
Ja. Mm.
Dobra, to jest bait na sto procent.
To nie jest bait.
Wyrzućcie go, wyrzućcie go, zaufajcie mi.
To nie jest bait. To nie jest bait.
Nie, nie ufaj.
Byłem, byłem na Witalsach, ciało ma sekundę. Ciało ma sekundę, byłem na Witalsach.
Nie ufajcie mu.
Cykorek, widziałeś, jak stałem na Witalsach.
Też patrzyłem na Witalsy i to nie jest bait.
Ciało ma sekundę. No przecież ty później dobiegłeś ode mnie.
Nie, nie, nie ma sekundy.
Yy, aha.
No ja podbiegłem i akurat patrzę, ciało nie żyje.
Nie ma sekundy.
Ciało nie żyje.
A, czyli podbiegłeś na witalcji i widzisz, że nie, że nie żyje. Czyli nie wiesz, ile może mieć sekund, tak?
Nie, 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 posłuchaj, było na zielono, po czym patrzę, umiera, po czym patrzę, Bob zgłasza.
No. Mhm. Ja bym powiedział pewnie, że ktoś na superze sobie wbiegł po prostu.
Żeby zabić.
Bo widziałem, jak Dominik sobie odbiega.
Ja mam trzy te zamrożenia, potem się zrobiło.
Od prawej strony, od laba. Cykorek jest czysty?
No, ja byłem akurat daleko w labie.
Czekaj. No, no to tylko mówię, że raczej nie zabiłeś. Cykorek jest czysty, jak ktoś na superze musiał wejść. Ja skipuję.
To kto, to kto nam został w sumie, tak żeby mieć tego podejrzenia?
Ja skipuję i zaraz wam coś powiem.
Ja jestem w O dwa. Ale nikogo tam ze mną nie ma, więc no.
No, mi się wydaje, że wampiry, oni są wampirami we dwójkę. To jest dla mnie niemożliwe. To ciało ma na pewno sekundę, ale dobra, skipujmy to, niech będzie.
Na pewno, na pewno nie ma sekundy.
Na pewno nie ma sekundy, bo też patrzyłem tak, to by bait działa tak, że od razu jest zreportowane ciało, jak
Nawet byś nie zobaczył.
Uważajcie na, uważajcie na cykorka, na Boba, na double killa.
self-report.
Mhm.
Dobra.
Dobra.
Mnie to, mnie to nie zdziwi akurat.
Jesteś jesterem, kolego.
No nie.
Taski zrobić, to ci powiem zaraz.
Ach, Boże święty, te kłótnie. Co już? No to jeszcze tu.
To, to, to. Okej. To. Mhm.
Aha.
Vivi, wiem, wiem co widziałaś, zrobiłem to, ale uwierz mi, że jestem crewmate'em. I drugim wampirem.
Jak mam uwierzyć, że jesteś crewmate'em?
Vivi, posłuchaj mnie, jak wydasz mnie, to zginę. A w sumie dobra, jest tylko jedna rola, która zabija. Dobra, jestem szeryfem i zabiłem Boba, który był wampirem. I Cykorek jest drugim wampirem. Bo go bronił. Albo nie wiedział, że jest wampirem. Specjalnie go zabiłem przy tobie, żebyś to widziała.
Mhm.
Ja ci powiem tylko tyle, że ja wampirem nie jestem, a mógł po prostu być na przykład neutralną rolą, jak glitch jest jeden impostor.
No to czemu go broniłeś? No ja jestem szeryfem i go zabiłem. Mogę się poświęcić już nawet.
No to skoro tak, to strzel po prostu we mnie, jak zginiesz, to trudno. A jak nie zginiesz, no to miał.
Myślę, myślę, czy możesz być wampirem. A nie, myślę, czy jesteś jesterem, czy wampirem. Albo... Nie no, egza nie możesz być. Kurwa, czy ty możesz być tym wampirem? Nie, bardziej chyba jester mi się wydaje, ale... Bo niepotrzebnie go broniłeś, żeby ciebie wyrzucić.
A to, to skipnijmy i ty po prostu we mnie strzel jako szeryf.
Nie, bo zginę. Nie, ciebie nie zabiję.
Chyba jest ustawione tak, że tego szeryf zabija Jestera.
Nie, do, domyślam się, że jesteś crewmate'em, więc nie zabiję cię.
No to czemu mówisz przed chwilą, że tego jestem wampirem?
Bo go broniłeś.
Nie zgłaszajcie ciała od razu. Bo ja nawet nie mogę dobiec do ciała.
Się kłócą i się kłócą. Otworzysz mi? Dzięki.
Mm. Otworzysz? Dzięki.
Oj.
Gdzie kto jest?
Panel admin.
Przed weaponsami.
Jedna osoba była w O dwa i jedna w elektryku chwilę temu.
A ja przed weaponsami jestem.
Ja jestem... Ja wychodzę z specimena.
Został mi w sumie ostatni task, żeby te kometki zrobić, bo sobie go zostawiłem na koniec.
Ja mam dwa.
Bob, gdzie jesteś? A, aha, Bob nie żyje.
Ale on nie żyje.
No dobra.
To ja nie żyjesz, ty mówisz.
E, no nie widziałam, bo mam mapę. E, ciało jest e, w tym korytarzu, jak jest O dwa, a elektryk.
Kto był przy O dwa?
Ja byłam, ale ja nie mogę być.
Vertis.
<laughs>
<laughs> Przekonało mnie to.
A.
Macie, dla, dlaczego?
O.
O.
No, więc ja nie mogę być, więc, więc ktoś z waszej trójki.
No dobra.
No ja też nie.
Powiedziałem, że jedna główka była w O dwa wcześniej.
No ja, ja miałam iść do O dwa, ja miałam, ja miałam iść do O dwa, ale do elektryka, tak, ale dostałam, mia, ja miałam iść do O dwa, ale dostałam, powiad- zaświecił mi się report, więc wyszłam z tego O dwa i zobaczyłam, że leży ciało.
Czyli w takim razie to jest Vertis. Elektryka?
Dobra, Wetris i Dominik, słuchamy.
No to...
Co macie na swoją obronę?
No, ja jestem przy... Mówię, dajcie mi zrobić ostatniego taska, to wygramy. Ja nie, ja nie mam nic do ukrycia.
Ale nie, kolego, problem jest taki, że to jesteś ty.
No dlaczego?
Caroline była w O dwa i ona przechodziła do elektryka i ja to potwierdziłem.
Ale ty
Ale ty wiesz, że jestem przed
Bo stoję na panel
byłeś...
weaponsami, no nie?
adminie.
Aha.
Ale ty wiesz, że jestem przed...
Powiedziałem, że
Ale ty wiesz, że jestem przed
Vivi?
to w takim razie jeśli Vivi była w
weaponsami, no nie?
Vivi, mówisz Kidexa?
Speci Menie, no to to byś...
Czemu mnie oskarżasz tak nagle?
Dlaczego? Bo Caroline i Cykorek byliśmy razem w kompsach, robiliśmy sobie upload. I wszyscy mniej więcej odle...
No.
odbiegli w tym samym momencie.
Ale wiesz, że mnie tam nawet przy was nie było, więc to ty mogłeś co najwyżej zabić.
Kolego. No nie, ale byliśmy we trójkę. Ja poszedłem na prawo. Jeśli Caroline była w specimenie, no to to zajście.
Kurde, skipnijmy to,
Mnie tam, mnie tam nawet nie było.
To, to nie ma co
skipnijmy to jeszcze.
Skip, skip,
Możemy.
skipować.
skip.
No jeszcze jeden możemy. Albo Wetris, albo Dominik, no.
Nie zabijać mnie.
<laughs> Mnie też nie.
<laughs>
Ja byłam grzeczna.
Vivi, mówisz tego Kindexa na kanał?
No to po gierce. Bo tutaj, no, po gierce.
No i został mi, i została mi tylko planeta. To możemy iść górą.
<laughs> Dobra, Dominik zabił i uciekł od ciała.
No nie!
<laughs>
Problem jest taki, że jedna osoba była w labach. Także kończymy to. I ta
Co ty gadasz?
No ja byłam.
osoba, i tą osobą musiała być Vivi.
Tak.
Także masz łatwy wybór.
Przecież, przecież, przecież zabiłeś przy mnie w adminie.
Ale posłuchaj, ja jestem naprawdę w tą grę nie byle jaki. Także głos Vivi.
Dobra, Vivi, ja, ja ci powiem, Vivi, ja ci powiem jak było, posłuchaj mnie.
Ale Vivi była w labach.
Nie, pos-, daj, ale daj mi powiedzieć, ja mam mikrofon, ja mówię.
No słucham.
No.
Dobra, wcho-, wchodzę do admina. <laughs> To śmiesznie wyglądało. I, i Karoli stała obok Dominika. Po czym patrzę, Dominik odbiega od y, tego paneliku i zabija Karoli. Po czym ja zgłaszam ciało, on sobie stoi jak gdyby nigdy nic.
Naprawiłem światełka, pobiegłem do panel admina, sprawdziłem witalsy, wszyscy żyli.
No nie, no ja ci mówię jak jest. On, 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 wie, on, on, wie, gdzie, on wie, gdzie jesteś, bo sprawdził.
No dobra, czekajcie.
Ale ja widziałem, jak on zabija na moich oczach.
Właśnie sprawdziłem na panel adminie. I to jest
Mogłam
Żeby alibi mieć,
to.
iść jednak dołem.
ale do, do, dobry pomysł. Nie wiem.
Ale o, czekajcie, bo po, podobno Dominik gra w tą grę długo i on wszystko tutaj ogarnia, więc raczej by tak nie zabił i nie odszedł.
Zagłosuj jak chcesz, Vivi.
I nie stałby jak kołek.
Vivi, ale byliśmy w cztery osoby. On musiał zabić Karoli, żeby mnie wyrzucić.
To w takim razie skąd bym wiedział, że Vivi jest w labach, kolego?
Nie wiem, bo byłeś na admin panelu i widziałeś, że jest.
O właśnie, byłem.
To oczywiste.
W takim razie jak mogę być w elektryku?
Nie powiedziałem w elektryku, powiedziałem w
Sam się plączesz.
Kurde, nie wiem, weźcie, nie wiem.
adminie. Przecież powiedziałem w adminie. Co ty gadasz?
Dwa ciała były, dwie główki były w Ele. Nie mówię, że byłeś w...
Nie było w nie, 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 teraz to kłamiesz. Nie było nikogo w ele.
Tak, tak, tak.
Dobra,
Przecież zabiłeś na mnie.
Ele były dwie główki.
czekajcie, bo ja, to i tak wszystko pewnie będzie w moich rękach, więc na pewno ja przegram.
Przecież przy mnie zabiłeś ją. Człowieku. Vivi, ja ci powiedziałem prawdę jak jest. Wszedłem, Karoli stał obok niego, stali razem na admin, na admin panelu.
Jezus Maria, skipa daję.
Nie skipuj tego, potwierdziłem, gdzie jesteś.
No, no mówię ci, daj na niego. No potwierdzi, bo stał tam i zabił ją. Z Karoli stał razem.
No właśnie, a ty dałeś self-reporta.
Nie, bo ty stałeś obok tego ciała jak gdyby nigdy nic. Szuka... Nie, ja wiem, czemu ty stałeś na tym panelu. Chciałeś specjalnie spojrzeć, gdzie jest Vivi, żeby przybiec do laba i ją zabić.
Powiedziałem, powiedziałem, że Caroline była wcześniej w O dwa, tak? I że później musiała przechodzić do L.
No, skąd ja mam wiedzieć?
I to wiedziałem.
Dobra, dobra, koniec kłótni.
Przecież zabiłeś ją na moich oczach.
Koniec kłótni.
No Vivi, zdecyduj sama.
I tak Vivi z gałgani. A jednak nie zgałganiła.
Nie, no kurwa, nie dało się.
Jednak w końcu nie
Gratuluję.
Nie!
zgałganiła.
Gratuluję.
Posłuchaj, nie ze mną ten numer akurat. Nie ze mną.
I on był bomberem, on mi jebnął bombę na samym początku.
O Jezu, dobrze zrobiłam! O Jezu!
Tak. Chyba po raz pierwszy.
Ale ciężko, bo nie wiedziałem, kogo zabić ogólnie. Mówię, że muszę Karoli zabić, bo nie dam rady inaczej.
Y, powiem tak, Dominik był trochę...
Dlaczego mnie?
No bo ty byś mnie wyrzuciła na pewno.
y, Był trochę przekonujący.
Uwierzyłabyś Vivi, jakbym jego zabił.
Nie, ja nie wiem, czemu wy się nie skapnęliście, jak podejrzewałem na samym początku jego.
Heja!
Ejo.
Że on może być jednym z impostorów albo neutralną
Cześć, cześć. E,
Ja się
rolą zabijającą.
jaki kod? Kod, kod poproszę.
zastanawiam, czemu, czemu żeś nie użył tego medium.
Używałem, tylko jak oni kurna od razu reportowali ciało, ja nie zdążyłem dobiec.
Mm.
Witam, witam wszystkich.
Siema.
O Jezu, jak głośno.
Bertis, jakbyś tak na mnie nie najeżdżał, to byśmy to wygrali, bo byłem survivalem.
A, Europa.
A to mogłeś to powiedzieć, to byśmy Vivi, mogłeś to powiedzieć, ja bym się nie, nie zabijał.
Gdzie kod znajdę albo coś?
Byśmy Vivi wyrzucili.
Ale ona też mogła strzelać jako Vigilant.
Nie, no, kim była Vivi?
No Franio, wbijaj!
Vigilanti.
Następnym razem było.
A, to nie, to by się nie udało,
Mogła tego zabić go.
A nie, no, no, ustrzeliłaby nas.
niestety.
Jak mam bić do, do was? Nie mam kodu.
Kod jest y, na kanale Kot.
Czacie masz?
Tak.
A.
Na kanale Kot.
Ale musiałem coś wymyśleć. Mówię, dobra, szybko coś muszę, że w adminie byłem, że zabiłeś. Bo nie przejdę jak w elektryku.
Akurat, nie, no nie. Byłeś w L.
O, ale Franek wrócił. Ale nie wiem, jak wy do tego nie doszliście, że jak mnie zabił.
Tak, jeszcze czekamy.
Ale nie, gdyby... Ja trochę byłem podejrzany. Gdyby nie to, to byś wyleciał. Jestem pewny. Bo byłem za bardzo podejrzany w tej grze.
Ja nie wiem czemu po tym jak mówili, że to jest bait, a bait działa tak, że od razu, że od
Czemu mam jakiś dziwny nick?
Y, jak, no to wyjdź, wyjdź z tego lobby i tam sobie zmieniasz.
razu tego.
Y, no tam wcześniej gdzieś.
Bait działa tak, że od razu tego, po zabiciu jest reportowane ciało.
Na górze.
Nie wiem czemu oni nie skapnęli się, że tego.
No wiem, wiem.
Ty dałeś fake info.
Gdzie się zmienia niby?
Jak ja jeszcze zdążyłem dobiec do tego, Vitalsów.
A to... Dobra, wchodzę z powrotem.
Dobra, i to wszyscy będą?
Chyba tak, na razie tak.
Masz, masz rację, Tetris.
Możesz sobie jeszcze właśnie jakieś
Coś tam.
Skąd wy macie takie fajne skinki?
ubranko. No, no też możesz mieć.
No musisz tylko z tego wysłać blika dwadzieścia złotych.
To dodam jeszcze tego, jednego neutrala jakiegoś.
Dodaj, daj dwóch impostorów, jeden zabijający neutral.
No właśnie, dwóch impostorów teraz.
albo z- Z jednego dwóch neutralów nie zabijających.
Tak?
Jeden zabijający neutral, dwóch impo. Imo.
Ty nie grałeś na modach?
Nie, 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 ale sobie ogarnę jakoś.
To, to tutaj mamy kanał role yy, w strefie Among Us, to tam jest y, trochę napisane. Możesz sobie zerkać.
O, to się przyda, to się przyda mnie.
Dobra.
No i y,
Ale
jasne.
zasada, że nie zabijamy, y, jak ktoś jest impostorem, a nie zabijać tego, kto sobie awczy na początku gry,
No, awków, jak ktoś sobie czyta.
E,
bo ten ktoś sobie czyta rolę.
E, dobra, umawiamy się tak, że na dropshipie nie zabijamy.
Tak, tak, dokładnie.
Na dropshipie.
Na, na początku, na początku oczywiście.
Na drops- Dropshipie.
Na początku.
Dobra, to będę tu. Rób- Zrobimy tak. Wszyscy im- crewmateci siedzimy sobie na dropshipie i nie zabiją nas.
E, ale wiesz co?
Ale nie, przed-
No, zwiększ do czterdziestu.
Nie, to e, od drugiego e, meetingu umawiamy się. Że tego, kto stoi na dropshipie już można.
Ale to
Nie no, no przez chwilę.
Nie, po prostu nie zabijamy awków, wiadomo.
nie, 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 nie będzie stał na dropshipie tam.
No tak.
Już w- przy, po mi- meetingu.
To nie to skelt.
Te opisy nie są jakieś długie, więc to przecież chwila jest.
No tak, z minutę i tyle. No.
Liczę do dziesięciu i zabiję.
Tak.
<laughs>
Mm.
Dobra, dodaję nową rolę, uwaga.
Nie, po co?
Crewmate'owa.
Jaka?
Imitator. Będziesz mogła się przemieniać w rolę na przykład Swapera, Vigilanta, Seera.
O matko.
Poczekacie, poczekacie minutkę, bo muszę do łazienki.
Co to? Ale to...
Mo- W tych oczywiście zmarłych crewmate'ów możesz się przemieniać. I przez to możesz wiedzieć, kto jaką miał rolę. I na, meeting, na meetingu sobie ogólnie wybieracie, na przykład jak widzicie też, że jak na przykład nie możecie kogoś roli zabrać zmarłego, to znaczy był jakąś złą rolą. I macie też przez to informację, ale nie mówcie o niej, bo zginiecie.
Dopóki ty będziesz impostorem, to nie mówię, ale jak ktoś inny będzie, to...
Ogólnie fajna rola, bo możesz dużo zrobić nią.
Rób Kinder streama, czemu się mnie pytasz?
Właśnie, muszę zrobić... Właśnie, zrobię.
Ten, kto sobie chce streamować, to, to niech streamuje, nawet do tytułu mogę wpisać.
Coś
Ja, się Ja streamowałem, prąd mi wyjebała, więc na razie
No,
Oj.
No, dwudziestu ponad widzów, ale w ligę grałem.
No, to robię.
To co gramy?
Ja się
To co gramy?
Czekamy jeszcze, no, bo do kibla poszedł ktoś tam.
No, ktoś tam poszedł.
Tylko chyba.
No, no, akurat.
Chyba sobie kurwa zamówię pizzę, pierdolę to. Nie chce mi się kurwa gotować.
Dobra, już jestem.
Poproś żonę. Już ugotowała. Szybko O B S-a tutaj włączę.
No, to startuję, jak chyba wszyscy są.
Poczekaj, O B S-a szybko włączę.
A po kolejny stream.
Kogo mam wpisać do tytułu?
E, Kindeksa.
Weźcie mi nazwę, podajcie, ja sobie skopiuję.
No, no, mnie masz na czacie.
No napisz mi nazwę i sobie skopiuję.
Na P V.
Na P V? Na P V?
Tak, tak.
Nie.
A, na pewno.
Dobra, dobra.
A, a, a.
To ja też szybko sobie odpalam O B S-a.
Jezu, następny. Pewnie połowa stąd będzie odpalać O B S-a.
A czemu nie?
Boże.